Witajcie, z tej strony odkrywcaadik, to jest właśnie kolejny materiał z serii Anno 2070 z modem A.R.R.C. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku rozpoczęliśmy właśnie budowę siedziby korporacji i też pod jednym komentarzem jeden z moich widzów powiedział właśnie, że po zbudowaniu siedziby korporacji to już mogę kompletnie pożegnać się z budynkami typu właśnie kasyno, czy właśnie też tutaj centrum finansowe.
Well, are you still on schedule? Your construction site seems to be well managed.
Ale najlepiej zostawić właśnie tutaj Ministerstwo Prawdy, chociażby właśnie dla bonusów, w tym zwłaszcza, co jest dla mnie bardzo ważne, bonusik, czyli właśnie większa populacja. Tak więc sobie to zostawię i tak właśnie się to prezentuję. A co dzisiejszy materiał będziemy robić? No dzisiejszy materiał to będzie trochę taki bardziej spokojny. Na pewno dokończymy projekt właśnie siedziby korporacji.
That's what I call efficient work. Keep it up.
Co dalej będzie, to się okaże. Możliwe, że tutaj bardziej rozbudujemy jeszcze, no co, jakby to powiedzieć, jeszcze bardziej wykorzystamy tą wyspę, chociaż już ta wyspa i tak już ledwo się trzyma pod względem, no, jakby to powiedzieć, ogromnego obszaru przemysłowego, bo to jest dosłownie jedna wielka fabryka na tej wyspie. Ale myślę, że jeszcze bardziej to rozbudujemy, chociażby zobaczymy, czy jakieś tutaj dobra są potrzebne, które trzeba zwiększyć. Może i nie, ale na pewno my coś tutaj rozpoczniemy produkcję. Możliwe, że nawet rozpoczniemy produkcję jednego produktu, takiego jak właśnie farmaceutyki, chociaż czy aby na pewno bym chciał to zrobić, to jeszcze się zobaczy. Bo po pierwsze tak, i tak, i tak będę musiał tutaj rozbudować przemysł związany właśnie z farmą drobiu. Farma drobiu może się rozwijać się tutaj, czyli tutaj, gdzie mamy algi i tak dalej. Więc tutaj to nie ma jeszcze takiego, wiecie, wielkiego problemu. Czy tam wielkiej właśnie to znaczy panicznej sytuacji, ale coś na pewno my tutaj rozbudujemy w tym kierunku. A najpierw tak, ja bym chciał tutaj rozbudować kolejne magazyny. O kolejny poziom, proszę bardzo. Dobra, czyli to wszystko ładnie dostarczone. Na pewno my tutaj dostarczymy jeszcze takie produkty jak właśnie moduły konstrukcyjne i tak dalej, i tak dalej. Chociaż też tak myślę, że chyba zaraz tutaj rozbuduję przemysł związany z produkcją żywności podstawowej, bo chyba ja coś tak malutko produkuję niż by mi się wydawało. I chyba faktycznie bym tutaj zwiększył produkcję właśnie tej żywności. Ale czekajcie, jeszcze my tutaj tak dostarczymy beton. Proszę bardzo, to idzie tutaj wszystko.
Move it. There's so much to do. If you want something done.
Kolejny poziom przestępczości. Okej, tutaj jest zasięg, to od razu wracam na tą wyspę, tam gdzie bym chciał, czyli właśnie tutaj. Ale właśnie, jeszcze jest jedna sprawa. Wykonamy od razu tutaj zadanie. Mamy tutaj dostarczyć ropę naftową, 35 ton. Wiecie co, to ja nawet zrobię taki myk piękny.
I can kill time somewhere else.
Zapakuję jak najwięcej ropy naftowej, czyli maksymalnie.
I don't need you for that.
Co ja zrobię resztkami tej ropy naftowej? A no, resztkami ropy naftowej to najwyżej po prostu sprzedam. I tyle.
Your
Biometric scan confirmed.
Bo i tak mamy ogromną produkcję ropy naftowej, więc ja się tym nie przejmuję. Więc tutaj sytuacja jest, jak to się mówi, spokojna.
And what do you want? We get SAAT.
Dobra, ropa naftowa została tutaj dostarczona. Kolejna sprawa, którą bardzo bym chciał tutaj poruszyć, to będzie dostarczenie szkła właśnie na tą wyspę, czyli tutaj troszeczkę rozbudujemy przemysł związany właśnie z produkcją energii. Ale jeszcze my tutaj dodamy takie produkty jak jeszcze trochę więcej betonu i trochę stali. Dobra. To jest tutaj? To jest tutaj. I tutaj oczywiście ja bym poprawił ekologię, bo to nam pewno mi się bardzo przyda, bo jest taki tutaj problem z ekologią, jak widać. Więc przydałoby się troszeczkę to poprawić. Dobra, najpierw my tutaj zbudujemy właśnie te turbiny. I chyba tutaj tak samo. Od razu lepiej, jak widzicie, z produkcją energii. Mamy bardzo dużo energii. Teraz my zbudujemy taki specjalny budynek, chociażby właśnie od fabrykantów, czyli zbiorniki CO2. Jeden budynek taki, drugi budynek. Mamy dostęp? Mam. Nie, nie mam. To jakoś tutaj bym to zbudował. Dobra, i tutaj kolejny zbiornik CO2. Dobra, i ekologia powoli będzie się tutaj poprawiać, ale na pewno bym chciał tutaj zwiększyć produkcję algów, bo algi będą wykorzystane właśnie do produkcji farmaceutyków, chociażby właśnie do produkcji chemikaliów. Więc i tak, i tak tutaj będę musiał troszeczkę bardziej rozbudować, ale zanim do tego ja przejdę, to najpierw rozbudowa przemysłu związanego z produkcją żywności podstawowej, które może powstanie na przykład tutaj. Tutaj jest brak dostępu do surowców, ale to nie jest problem, bo zaraz to poprawię. Proszę bardzo. I wracamy do kolejnej produkcji, czyli kolejne właśnie te właśnie zakłady produkcji żywności podstawowej.
A noteworthy man. The company truly appreciates you.
Okej, mamy to wykonane. Pięknie. Znikniesz? No, zniknął. Zrobiłem jakieś tam osiągnięcie, jak widzicie. Dobra, czyli tutaj lekko wzrosła produkcja właśnie tej żywności podstawowej. Ale takie jedno pytanie, jak tutaj z żywnością podstawową? O, no widzicie, jednak jest tutaj spadek. Czyli jeszcze bardziej bym rozbudował przemysł związany z produkcją żywności podstawowej. O kolejne etapy produkcji. Zrobimy to tak.
Anyone who wants to browse through my vast collection of goods now has a chance.
I jeszcze tutaj kolejny magazyn musi powstać. I chyba jeszcze bardziej bym to rozbudował, czyli jeszcze kolejne tutaj by powstały zakłady związane z produkcją żywności podstawowej. Proszę bardzo. Dobra, czyli tak to my ładnie tutaj wszystko załatwimy. Teraz przejdziemy się tutaj. I tutaj oczywiście najpierw ja zwiększę produkcję właśnie tychże alg. Ale zanim ja jeszcze to zrobię, to trzeba tutaj wykupić, a raczej powiększyć nasz teren. I dopiero teraz mogę postawić nowe zakłady związane z produkcją alg. Tak więc więcej algów będzie. O, troszkę za dużo tutaj dałem tych poletek. Kolejny zakład. Następny tutaj. Oczywiście pewnie trzeba będzie kolejną wyspę podwodną tutaj zasiedlić. Po co? Aby chociażby właśnie rozpocząć tutaj wydobycie manganu. Czekajcie, mamy pożar. I niestety chyba tutaj nie ma zasięgu do remizy strażackiej. I faktycznie tak jest. A więc ja to poprawiam. Dobra. Kolejna tutaj będzie taka rozbudowa. I oczywiście nowe śródmieście. Proszę bardzo. Nowa dzielnica mieszkalna, tylko pytanie, czy ja bym potrzebował, pewnie i tak bym tutaj potrzebował. Jeszcze to sobie dobudujemy. Dobra. I nawet bym zainwestował tutaj budynek fabrykantów, chociaż nie, już jest tutaj w tym miejscu. To może po prostu zainwestuję w kolejny posterunek policji. Gdzieś właśnie w tym miejscu. O, no właśnie jakoś tutaj. I oczywiście jeszcze jedna taka remiza strażacka tutaj będzie postawiona. I teraz mogę skupić się nad rozbudową dzielnicy mieszkalnej. Aha, tylko że tutaj jeden budynek nie ma zasięgu. No to usuwamy. A to tutaj stawiamy. Dobra. Jeszcze tutaj rozbudowa. Wiem o to, że mam tutaj zadanie. Może nawet to zobaczę, co to jest.
Please, you can't hesitate now.
Przesyłka, wiecie co, ja to nie zrobię.
Are you sure nothing can be done?
Nie zrobię to, bo szkoda czasu. Może kiedyś zrobimy taki oddziel, to znaczy, no, inny odcinek skupiony tylko na zadaniach pobocznych, tak żeby było, no coś innego, tak? Tak bym to powiedział. A na razie skupiłem się to, co miałem dzisiaj zrobić. A właśnie, chyba ta siedziba korporacji już się zbudowała. Dokładnie. No to wiecie co? Zobaczmy. No, faktycznie. Tak więc tutaj widz miał rację. Więc jeszcze dziękuję za cynk, bo dzięki temu można tutaj rozbudować dzielnicę mieszkalną. Dlatego też tak właśnie tutaj zrobię. Nawet może... Wiecie co, taki jeden centrum finansowe bym zostawił, bo to jest taki, no, ciekawy budynek, nawet taki dość wysoki, tak? Ale na przykład niektóre już zacznę tutaj usuwać, bo po prostu nie są potrzebne. A mamy tutaj jeszcze jedno śródmieście do usunięcia. Dobra. A jeszcze tutaj mamy jeden budynek do usunięcia, który na pewno usunę. Proszę bardzo, kolejna dzielnica mieszkalna. Jeszcze dużo jest takich budynków tutaj do usunięcia, ale na razie to tyle. Siedziba korporacji właśnie się tak prezentuje, jak widzicie. Tak więc fajnie, żeby ten budynek już tutaj funkcjonuje. Ale tak, jeszcze tutaj oczywiście kolejna dzielnica mieszkalna. Proszę bardzo. I następna dzielnica mieszkalna tutaj. Dobra, na pewno to gdzieś tutaj bym postawił posterunek policji, nawet gdzieś w tym miejscu. Że tutaj? Nie, że tutaj. Ale ma tutaj zasięg, więc tutaj na spokojnie. A właśnie, rozbudowa dzielnicy mieszkalnej w tym miejscu. Proszę bardzo, nowe mieszkania. Nowy wzrost populacji. Dobra, trochę więcej mieszkań geniuszy. A tymczasem wracamy tutaj, czyli do fabrykantów. I tutaj też robimy tą rozbudowę.
Dobra. Jeszcze mogę coś tutaj rozbudować. Mamy 40 tysięcy mieszkańców. Wow. A to teraz niech to tutaj wzrośnie maksymalnie. To jak to na razie tutaj wzrasta, to wracajmy tutaj i jeszcze bardziej zwiększymy produkcję alg. A więc technosi i produkcja alg.
Can you take care of this for the organization? Every second counts.
Dobra, to mogę wykonać to zadanie. No właśnie, czekaj, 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 ja to usunę już, żeby to nie pracowało. Ta elektrownia węglowa. No, od razu lepiej. I nawet trochę więcej miejsca. Mógłbym to usunąć w sumie. I zrobię to tak. O, proszę bardzo. A tą elektrownię wiatrową bym tutaj postawił. I już jest dobrze. Dobra, kolejny tutaj system. Pięknie, rozbudowane. I znowu wracamy do kwestii właśnie produkcji alg. Chyba nawet dzisiaj nie rozpoczniemy produkcję właśnie tychże farmaceutyków, tylko dokończymy ten cały projekt, czyli rozbudowa produkcji alg, bo no będzie dość duże zużycie. Więc lepiej ja to teraz już tutaj poprawię, tą całą produkcję. A tak to będę miał spokój na dłuższy czas.
Dobra, teraz tutaj. Chociaż nie do końca. Dobra, teraz tutaj. Ale tutaj kapitana portu postawimy. No i dobra. I dalsza rozbudowa oczywiście produkcji alg. Może i tutaj nawet bym wykupił teren. Dobra, i dalsza rozbudowa produkcji. Wiecie co, ja nawet się tak zastanawiam, że może już nie będę tutaj przeciążał tą wyspę, bo i tak już tutaj prawie nie ma miejsca. A budynki związane z farmaceutykami to troszeczkę zajmują miejsce. Więc ja chyba będę zmuszony, aby postawić nową wyspę, która będzie taka typowa fabryczna. Na przykład właśnie tą wyspę bym tutaj wykorzystał, ona jest idealna i odległości między wyspami. I tutaj byśmy rozpoczęli też, jakby to powiedzieć, masową produkcję materiałów budowlanych. Więc właśnie chyba tak to tutaj my załatwimy to wszystko. Ale dobra, czekaj, czekaj. No właśnie. Jeszcze to tutaj rozbudujemy. Tyle ile mogę. A, i już koniec, czyli tyle ile mogłem. Wysoki poziom przestępczości, ale czy to jest tutaj do opanowania? Tak, to jest do opanowania. Tak więc rozpoczynamy kolejną rozbudowę dzielnicy mieszkalnej, tym razem właśnie na trzeci poziom.
Anyone interested in a good deal?
Dobra. Tutaj bym coś usunął, czyli właśnie te kasyno w tym miejscu. I ostatnia rozbudowa to będzie na fabrykokierowników. No. Tak więc tutaj mamy tak to wszystko się prezentuje. Tak więc rozpoczynamy kolejną rozbudowę dzielnicy mieszkalnej. I proszę bardzo, czyli to jest rozbudowane. W ogóle jak będziemy mieli farmaceutyki, no to tutaj będzie kolejny wielki boom populacji, bo jak widzicie, mieszkania nie zostały tutaj całkowicie wykorzystane, ale jak dostarczymy farmaceutyki, to to się właśnie oczywiście się zmieni.
Here are the instructions. Interested?
O, i jeszcze tak przed zakończeniem tego materiału, to wiecie co, dostarczymy te diamenty. O, nieważne, mamy tutaj takie dwa zadania. Wiecie co, wykonam te zadanie. Te zadanie się pojawiło, te dodatkowe, bo zbudowaliśmy właśnie siedzibę korporacji, czyli tutaj trzeba dostarczyć... Tak, trzeba tutaj dostarczyć właśnie materiały typu właśnie diamenty. Chyba ja będę musiał zwiększyć produkcję żywności, to znaczy zestawów obiadowych, czy mi się wydaje? No nic, na razie dostarczymy taki jeden stack diamentów. Przy okazji licencję bym tutaj zdobył.
Can I finally put this issue aside? The company needs more people.
No i faktycznie to mamy.
I thought we were on the same side.
Zadanie wykonane. A tak jeszcze się spytam, czy ja gdzieś mogę tu... A, tutaj mogę zbudować tę lekko dzielnicę mieszkalną i tak to zrobię. No bo kolejna tutaj ładna rozbudowa. Czy gdzieś tutaj ma... Czy wszędzie ja mam wykupione udziały? Tak bym się spytał. Czy wszędzie ja mam to wykupione? Nie. Dobra, a właśnie gdzie jest złoże manganu? A tutaj. Czyli tutaj rozpoczniemy masywne wydobycie manganu w tym sektorze. I jeszcze tak się spytam, bo może byśmy też rozpoczęli produkcję właśnie sprzętu, czyli właśnie kombinezonów. To chyba nie wymaga właśnie złoża, ale niestety to jest trochę takie nieprzyjemne. Chociaż jak z tego co widzę, bo normalnie takie złoża Czyli właśnie lit i obiekty natleniające trzeba zbudować pod wodą, ale to już nie trzeba, tylko i tak to nie zbuduję, bo tutaj mamy biopolimery, a to uzyskamy dopiero od czwartego poziomu właśnie ekosów, więc jeszcze trzeba tutaj poczekać na ten rozwój. Skoro tak, to na razie zobaczymy jeszcze jedną kwestię, czyli właśnie ostatnie tutaj rozbudowa. O, oj, oj, oj. Jest taki problem. Elektronika powoli pada. Aha, dlatego pada. No bo admirał dostarczy te do fary. Tak więc tak to my ładnie poprawimy. Coś jeszcze mogę tutaj zrobić? Chyba nie. A wiecie co? Zrobimy jedną rzecz, czyli dokończę tutaj zadanie związane na zarobieniu 30 tysięcy dzięki handlowi. To znaczy, żebym potrzebował taką jednostkę jak tutaj. I zabierzemy jakieś tutaj produkty i wykonamy raz, dwa te zadanie, czyli zarobić na handlu. I jak zrobimy te zadanie, to wtedy skończymy ten materiał. O, i nawet fajna muzyka się włączyła przy okazji. Co ja mógłbym tutaj właśnie użyć do handlu? O, może na przykład naftę? Bym sprzedał. Najbliżej jest tutaj, więc tutaj będę sprzedawał.
You will find everything you need here.
O, i wykonane.
Now, if you'll excuse me.
You're a real find for the initiative.
Dobrze, i tym dobrym akcentem kończymy ten materiał. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek. Także trzymajcie się i do następnego. Także do zobaczenia. Cześć.